Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary! Dobry wieczór, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej kolacji z poezją Juliana Tuwima. Większość z nas kojarzy Juliana Tuwima z śmiesznych, humorystycznych, zabawnych i poruszających do łez wierszyków dla dzieci. A jaki był tak naprawdę Julian Tuwim? Julian Tuwim, kiedy był młodym chłopakiem, zbierał niemalże wszystko, po prostu co miał pod ręką. Wszystko dziwne, wszystko, co nie pasowało kompletnie do klasycznego zbieractwa. Jakieś znaczki, jakieś zioła, amulety, motyle, a w domu hodował jaszczurki i zaskrońce. Skąd się wzięło to dziwactwo u Juliana Tuwima? Ponieważ z wierszy nie pasuje nam do takiego typu osobowości. Ale kiedy zobaczymy na przykład na jego zdjęcia, na jego portrety, to zawsze wszystkie są z prawej jego strony. A to dlatego, że na lewym policzku miał dziwne znamie. Jego mama chodziła do różnych wróżek, ponieważ myślała, że jest on przeklęty po prostu nad wszystko. Przez to Julian Tuwim bał się wychodzić z domu i stąd pojawiła się u niego agorafobia, czyli lęk przed otwartymi przestrzeniami, przed tłokiem ludzi. Bał się wychodzić z domu i nawet nie chciał, ponieważ bał się, że zaraz zostanie wyśmiany. Stąd u niego trochę pojawiła się taka niechęć do całego świata i zaczął pisać właśnie satyry, komedie, skecze, wiersze, w których dosyć humorystycznie i żartobliwie podchodził do niemalże wszystkich. I poetów, i sławnych ludzi, i nawet swoich kolegów i koleżanek. Kiedy już wyszedł z domu i pokonał swój lęk, nie bał się mówić tego, co pomyślał. I nieraz zdarzało się, że wchodząc do jakiegoś pomieszczenia, gdzie były jakieś kobiety, którym się na przykład spodobał, to żartobliwie mówił, że na przykład żałuję, że nie spotkałem pani 20 kilogramów wcześniej. Przeczytam wam teraz dwa kolejne wiersze Juliana Tuwima. Nagłe spojrzenie. Ludzie baryły, ludzie zwierzęta, żerdzie, przedmioty poprzebierane, drewna chodzące, kto was opętał? Duchy kanciaste, śmiercią nękane.
Dlaczego tak łypiesz dziurami w głowie? Straszny, wysoki koniu w krawacie. Słupie z czupryną, wiechciu włochaty, koźle beczący, skąd przybywacie? Kto wami rusza? O czym mówicie? Z głębin patrzący, martwi zaklęci. Kości sklecone w ruchome życie, widma prastarej ciemnej pamięci. Wierzbo w surducie, krowobrodata, cepie we fraku duchy skrzypiące, z pustych bezmiarów z mętnego świata, głucho i głupio do mnie mówiące. Skądżem tu wziął się przy stole z wami? Stwory diabelskie, graty człowiecze, oczy jak płomień, ręce jak miecze, bijcie szatana egzorcyzmami. Sprzątanie. Absurdalne czynności. Elektrolux, słoń. Sącą trąbą wyje. Żrącym sadłem powlekają posadzki toń. Trąd zajadle, żeby była zwierciadłem. Złote mole mordują, pluskwy trują, już i tak zatrute ludzką krwią. Pajęczyny bezbożnie rwą, dziką chłostą dywany torturują. Wszystko po to, żebym po sprzątaniu legł, oddany czystym, jasnym snom. W czystym, jasnym, przelotnym mieszkaniu. Niespokojnie myśląc, gdzie mój dom? To już koniec tego tygodnia kolacji z poezją Juliana Tuwima. Jeśli nie widzieliście poprzedniego cyklu z innymi poetami, to tutaj możecie je zobaczyć. A w przyszłym tygodniu serdecznie Was wszystkich zapraszamy na kolację z poezją Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.